Adama Małysza. Adam Małysz jedenasty w Oberstdorfie, przypomnę, dwukrotnie podium w Engelbergu, był drugi, był trzeci. No i teraz w tych trudnych warunkach, jak daleko skoczy Adam? Dobry skok powyżej stu trzydziestu metrów. Bardzo dobry skok Adama Małysza. jeden i osiem dziesiątych punktu dostanie za wiatr sto trzydzieści dwa metry. A więc pół metra dalej niż Kamil Stoch, ale przypomnę, Kamil jechał z szesnastej platformy startowej, Adam z czternastej, siedem i sześć dziesiątych punktu, a dodatkowo plus jeden i osiem, a więc dziewięć i cztery dziesiąte łączna dodatkowa kompensacja punktowa dla Adama za wiatr i rozbieg. Wysokie noty od sędziów, trzy razy osiemnaście i pół, dwie dziewiętnastki i Adam na drugim miejscu, trzy dziesiąte punktu za Pawłem Karelinem. Adam oczywiście zdeklasował, znokautował swego rywala z pary, jest w tej chwili na drugim miejscu, a więc pierwsza trójka Paweł.